Fajne tereny, ale jeszcze nie wiem. Uwaga, nieuprawniony wstęp wzbroniony. Dokładnie tak, to Szpakowo. No, to jest to Szpakowo całe, to się każdy spuszczał. Najładniejsza gospa chyba na całym Szpakowie B T W. Tylko nie wiem, czemu gosp tego nie mogę otwierać. Aha, nie. No nie, nie mogę otworzyć. Nie wiem. To jest kurwa prefab, czy co to jest? Halo? Czy dlatego, że nie mam terenu? Bo tak jest. Aha, no to dobra mapa się zaczyna. No nie powiem. Oho, ho, ho, fajny teren. A nie, to jest sklep. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Eee, poczekaj, kurwa. Ja o większą mapę trzeba było zrobić ogólnie. Teren, no właśnie, poczekaj, poczekaj, bo to nie jest takie, kurwa, ja jestem. Tu jestem, mamo. Dobra, witam. Ile to kosztuje? Cię pojebało? Cycki cię swędzą, byczku. Okej. No to jest chyba najładniejszy teren, mi się wydaje, ogólnie na tej mapie. Znaczy z gosp, które tutaj stoją, a ja jednak nie jestem... No, kurwa, ile? czterysta tysięcy, ja pierdolę. Przepraszam, ale... Ach. Masz prawie włosów? Dlaczego nie masz prawie włosów? Ogó- ogólnie... Ja bym mógł sobie wybudować gospę, ale ja jestem artystycznie tak udany. Ja, o, no, o, o Jezusie, Garagę, ty, Marcin Garaga. Zakup terenu, dzień dobry. Ale woda, o Jezusie, Matko Boska, ty, to fajne akurat, no dobra. Recenzja, recenzja mapy, proszę bardzo. Co tutaj mamy? Są krowy pewnie, nie? Jo, obora dla krów duża. Fajna kurwa ta obora tak w sumie. Akurat obora jest ładna. No powiem, że nie, obora jest ładna. Zamknij drzwi, otwórz drzwi, włącz światło. Eee, no nie no, światełko jest klasa. A gdzie się, się, siema, się, siema. Cze, dzień dobry. Tu się ku, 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 kupuje. Zwy, nie ma problemu. trzydzieści krów. To niezła kurwa duża obora. Przepraszam bardzo, to można sprzedać potem w razie czego? Aha, to jest normalnie ten. Rozumiem, czyli to jest normalnie do sprzedania. Czyli przy, jeżeli, jeżeli przykładowo grasz sobie na takim gospie, przyszłościowo robisz coś takiego, że sprzedajesz oto to w to miejsce, tutaj to, to, to sprzedajesz. Stawiasz sobie tutaj Marcin Garagę, prawda, jakiś duży. A krowy na przykład stawiasz sobie... To jest nie na świnie. To przykładowo wywalasz sobie to tutaj, co jest na świnki, to tutaj co jest na krówki, tutaj stawiasz sobie garażyk, tu stawiasz sobie garażyk, a krówki sobie dajesz tutaj, o, na przykład, patrzcie. Krowy, krowy kochanie, ty moje, Boże, zobacz, o, no i krowy sobie stawiasz tak na przykład, masz obora dla krów duża, mała, średnia, albo nowoczesna obora dla krów, którą mamy na tamtym save'ie. S S, obora, okej. Cowshed. O, ten cowshed jest fajny ogólnie, ale nie miałem go okazji postawić. Albo na polu gdzieś stawiasz, może będzie bany, nie? Tak też można. Jaka mapa? Szpakowo. Podobno. Ogólnie Gospy są ładne. W ogóle jakie tu są maszyny? O, pewnie. Odpalajmy, kurwa, każdą po kolei, bo dlaczego by nie? Yy, wyłącz. Matko, to chodzi. Ty, co, gdzie ja jestem? Dzień dobry. A to jest ta druga gospa. Ta gospa jest im o ta kasetach, szczerze. Ogólnie ta gospa strasznie z Zdziechów mi przypomina, nie wiem czemu. W sensie, bo ona do Zdziechowa nie jest podobna, ale jak się tak popatrzy, nie, to tutaj mamy tą brama tego, o, ta się tu wjeżdża, ta kostka taka w linie porobiona, Matko Boska, nie? Tak trochę z Zdziechowem mi zajeżdża ogólnie ta mapa. Ale jakoś tak, kurwa... To jest do krów pewnie, nie? Jo, to jest do krów, stajnia, obora tego, stajnia do krów, okej. Ile na krów? sześćdziesiąt, no to ta już przynajmniej coś sobą reprezentuje ogólnie. Pokaż mi, co jest tutaj. O Boże, bolusiowo, nie? Przysięgam. Mama. Yy, no, tak. Yy. Nie, no czy ogólnie tak, z tego co przyszedłem... A to jest fajne w tej tej. Ej, to jest akurat eleganckie tutaj. Co to jest? Jestem wzbroniony. To jest pewnie też do krów jakieś, albo do świń. To będzie świniarnia, coś czuję. Yy, ale nie mogę otworzyć, no tak, no bo to, to jest... Nie, dla krów duża przecież pisze, ty idioto. No jest jak jest. Ogólnie... Nie wiem, wydaje mi się tak szczerze, że trzeba by było zrobić jakiegoś wołta, które yy, gospodarstwo zajmujemy. Nie? Jakiś wod, bo tutaj, tutaj na przykład według mnie yy, spoko teren jest całkiem. Co to jest pastwisko dla krów? Człowieku, normalnie. Tutaj jest w miarę fajny teren, tylko strasznie dużo trawy tu jest ogólnie, nie? Wszędzie. Ja nie wiem, co chłopaki tutaj robili, ale kurwa trawy to tu jest tyle, że tutaj to by nam sam Snoop Dogg się chyba ucieszył, nie? Naprawdę. Nie wiem, po chuj tyle trawy, ale no okej, no co, no wiecie, to można zaorać, nie? Zaorasz sobie normalnie, zasiejesz ten... Riot G-Play to posiada, zobacz. I to wszystko. No, widać, to jest bogaty. Dobra, pokaż mi to następne gospo ogólnie. Aha, to, to jest to, to jest następne gospo, okej. Bo, a, poczekaj, poczekaj. Wait, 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 wait. Czy Bombine nie stoję, nie stoję tutaj? Mm, ale kurwa płachta, ty. Ta przyczepa jest dojebana ogólnie. Ale nigdy nie wiem. No to gospo jest takie seimo, nie? Typu, nie wiem, że jest... Które pobrać? Ja nie wiem, ja pobrałem tą z tym, z multiterrainem. Ta, on, ta, ta co ma więcej ocen chyba to jest. Kup ten teren, to otworzysz. Wiem, wiem, wiem. Ogólnie jak wrażenia. Yy, W, powie, powiem szczerze, wydaje mi się, że na pierwszy rzut oka mapa wydaje się bardzo przyjemną mapą. Zalatuje mi trochę z Zdziechowem, a na Zdziechowie mi się grało bardzo dobrze. Więc wydaje mi się, że to jest na pewno aspekt, który mi się personalnie podoba, nie? Bo Zdziechów to Zdziechów, na Zdziechowie przegrałem dużo. I potem nie było mapy, automatyczny, automatyczny zapis gry, zobacz to, to jest zajebisty mod. Nie było potem mapy, który dawał mi ten vibe, ale inny i który nie był Zdziechowem. Więc z jednej strony fajnie, że ta mapa tak wygląda, ale z drugiej strony mam wrażenie, że jest mocno, ale to mocno przehypowana. Nie? Na tej zasadzie, bo... No mówię, no ja mam jakieś tam swoje, wiadomo, wydziwianki i nie wszystko mi się podoba, co podoba się innym. Typu, ta, o, tak jak jestem tu i patrzę tutaj, nie? To, to tutaj. Z tym jeszcze jak tutaj się to rozchodzi, nie? I, i widzę tą oborę. To, to jest to gospo, co jak się Zdziecho, na Zdziechowie jechało ze sklepu w lewo i prosto i tam był ten. Yy, I tam był... Yy, tam stała taka długa, się dojeżdżało do gospodarstwa, przejeżdżało się obok pierwszej, drugiej bramy i jak się wjechało w prawo, to się jechało za budynkami. To właśnie to mi przypomina to miejsce. Koniec podstawki, ciebie cycki swędzą. <laughs> X D. Nie, nie, to jest tylko urozmaicenie, stary. Kto wie, może, może Szpakowo będzie bardzo dobrym powodem, żeby zaczął nagrywać filmy regularne. Może z polskiej serii. What, kurwa? Co? No, kto wie. Czy tu będę grał? Daję multiterrain? Nie wiem, dlatego go pobrałem. To jest najbardziej, to jest najbardziej prawdziwa odpowiedź, jaką ci mogę wymyśleć. A, bracie, ole idzie. Dobra. I my jedziemy... Kurwa, jaka ta mapa jest duża. No jo, to se pojedziemy pięć minut, nie? Siądźcie se wygodnie ogólnie. Se kurwa koguta włączę, jo, nie ma problemu. Zapierdalamy. Kurwa, gołąb. Ja pierdolę, wrona mi przyleciała. Nie ma problemu, jedziemy. Dobrze, dobrze, że szybką skrzynię wziąłem. Bo bym jeszcze... Tutaj w prawo. Aha, czyli główną. Dobra, nie ma problemu. Nie ma problemu, jedziemy główną, proszę państwa. Unc, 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 piętnaście ton. No to nie wiem, czy się nie zapadnie. Ale tak jak się jedzie, to zajebiście ta mapa wygląda, nie? Tak szczerze. Ten pomad jakiś może? No jak najbardziej. O, ale droga fajna, fajna, nie powiem, że nie. Aha, nie, o matko bosko, co to? O kurwa, ale dziurwy. O Jezusie, zawieszenie pójdzie w trzy dupy, nie mówcie tylko sąsiadowi, że hamulcy nie ma podpiętych, nie?
Kurwa, minąłem się z nim? <laughs> Minąłem się z nim, ja pierdolę. Ty, a to nie tutaj? A to tutaj. Halt? Nie ma. Daj mi trochę niżej te podłokietniki, bo mnie to irytuje, jak to masz tak. Siema, siemano. Nie ma problemu. Kurwa, jakie dziurwy na tym podwórku. Coś testujesz szpakowo? Testuję, bo każdy się na nim tak spuszczał, że muszę przetestować, wiesz? Więc... no. Nie, to jest chyba najładniejsza gospa, tak szczerze mi się wydaje. O, tutaj ją wstawię! Patrzcie, jak będę cofał zajebiście teraz. Ja wam pokażę, co to znaczy trzy tysiące godzin w E T S-ie. On się tu kurwa w ogóle zmieści? <laughs> No nie wiem. Czy gram na free tracku? Nie. Znaczy w farminga? Nie, ogólnie tak. Typu W T S-a. Ja wam pokażę, co to znaczy trzy tysiące osiemset godzin w E T S-ie, bo ja kurwa z przyczepami nie cofałem w E T S-ie, nie? To mnie... Ej, mam pytanie, wie ktoś co zrobić? Jak w farmingu macie takiego, że zmienisz rewers do przodu i przykładowo... Zmienia ci na przykład na, nie wiem, dwa cztery, że tam szosowe czwórka, nie? I daje rewers i rewers rzuca na jedynkę. Wie ktoś, czy da się to jakoś zmienić, kurwa, żeby na przykład dawało na taki bieg, jaki zostawiłem ostatni, czy nie? Bo mnie to zawsze wkurwia, bo dla mnie to jest zawsze za wolno. Ona tam kurwa ledwo wchodzi, ty. Weź świat... Oho, no to sobie przyświeciłem, jo. Ja, ja, jak najbardziej. Patrz to. Ja ci mu... O kurwa, no to jestem człowiek wysokich lotów. Patrz to. Proszę bardzo. Ty, ale tu by jeszcze weszło w pizdu dalej. Ale nie stoi tak. Stoi tak. Też tak ma? No każdy tak ma, tylko... Czemu nie gram w F S na free tracku? Fajnie by to wyglądało. Wiesz dlaczego? Ktoś powie, że jestem idiotą. I wiem, że można to zmienić, jako że po prostu to raz kalibrujesz, jest okej, ale jak denerwuje mnie to, że na free tracku za każdym razem wejdziesz do maszyny, to kamera jest tak. No może teraz przesadziłem, ale tak. I za każdym razem jak przyjdziesz, musisz ją brać tak i kalibrować, żeby była tak. Ja jestem osobą, która uwielbia mieć kamerę zawsze w tym samym punkcie i zawsze nazwijmy to tak, jak ją ustawiłem. I teraz jak mi, kurwa, w każdej maszynie jest trochę inaczej, to ja to od nowa kalibruję, wiesz, mi to tylko i wyłącznie wkurwia. Chcecie, to ja mogę połączyć free tracka i pogram na free tracku, nie ma problemu, jeżeli tak chcecie, nie? Dla mnie to nie, dla mnie to nie jest różnica, nie? Gdzie ja bym kurwa free tracka podpiął? Do klawiatury chyba sobie go podepnę. O, halt! O, no i tu by się przydał free track akurat. Mogę jechać, sąsiad? Puści mnie? Już teraz nie ma kurwa wyjścia, a nikt nie jedzie. Dobra.
No chyba, że... Znaczy, mogę, po, mogę odpalić, mogę zobaczyć jaki jest, nie? No droga to tu jest wąska, nie powiem, że nie. Droga jest wąska akurat. Ja myślę, że na Szpakowie ogólnie yy, nagrywki, nie? Jakieś tego, seria, coś może tego, bo ludzie zawsze chcieli polską serię, może bym zrobił taką semi-polską, nie? Do czego powinna się free tracka? No czy no do, do U S B, żeby było zasilanie, nie? Pierwszy raz widzę, że gra, pierwszy raz widzisz, że gra na polskich maszynach, bo ja nie praktykuję gry na polskich maszynach. Typu w momencie, kiedy gram załóżmy takim szesnaście czternaście plus tam coś, to jest okej, ale jak miałbym na przykład grać trzydziestką, to bym się popłakał tutaj, autentycznie.